Pytanie, czy spotkałam się ostatnio z modną w Stanach niechęcią do imigrantów. Bardzo ciekawe. Pierwsze słyszę, żeby w Stanach była modna niechęć do imigrantów. Powiem szczerze, nie wiem, na jakiej zasadzie by to miało działać, bo Stany to jest kraj zbudowany z imigrantów i chyba każdy sobie zdaje z tego sprawę. Ja sama jako imigrantka absolutnie nigdy się nie spotkałam z żadną niechęcią do mnie. No ja mam też tą komfortową sytuację, że mieszkam w Miami i naprawdę ci ludzie są bardzo wymieszani. Ale też jeżdżąc po jakichś wiochach w Teksasie, nigdy nikt, dowiadując się, że ja jestem tutaj imigrantką, nie okazał mi żadnej niechęci ani nawet żadnej negatywnej emocji, więc ja się z tym nie spotkałam. Natomiast powiem wam, że nawet się z tym nie spotkałam w social mediach, bo tutaj czasami się tak zdarza oczywiście. Nawet ostatnio była taka sytuacja parę dni temu na Florydzie, niedaleko mnie, że babka zajechała samochodem drogę komuś, jakiejś parze w samochodzie i zaczęła się ich czepiać, że właśnie wyglądają na Latynosów i zaczęła ich coś tam wyzywać i tak dalej. Takie, wiecie, stare, wredne babsko. I nawet jednego głosu poparcia w komentarzach dla niej nie było. Wszyscy ją, wiecie, namierzyli, że jest gdzieś tam nauczycielką, chcieli jej życie zniszczyć, po prostu lincz publiczny na tą kobietę. I raczej tak mi się kojarzy Ameryka. Oni są tak przewrażliwieni na punkcie tolerancji, na punkcie rasizmu, że nie wyobrażam sobie w ogóle, jakby mogła tutaj mieć miejsce niechęć do imigrantów. I nawet mam znajomych, którzy są, powiedziałabym, raczej takimi zatwardziałymi trumpowcami i nawet oni mi mówili, że mamy tutaj tyle ziemi, że powinna być jakoś uregulowana ta sytuacja wizowa, że jest tutaj po prostu tyle wolnej przestrzeni. Więc nie wiem, skąd ta teoria o niechęci do imigrantów. Chyba że mówimy o nielegalnych imigrantach, no ale to są jakby ludzie łamiący prawo, więc no to niestety jest zupełnie inny temat. Natomiast sama imigracja wydaje mi się, że jest tutaj tak normalnym zjawiskiem, że nie wyobrażam sobie, żeby komuś to miało przeszkadzać. Także podsumowując, nie wiem, o co chodzi z tą niechęcią, ale też ja jakoś super długo tutaj nie mieszkam, nie podróżuję nie wiadomo jak po Stanach, mam dużo znajomych Amerykanów i wypowiadam się na podstawie tylko swoich własnych doświadczeń, więc jeżeli ktoś z was faktycznie spotkał się z tą niechęcią jako imigrant w Stanach, to dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa.